Horoskop dzienny 1 stycznia powinien być dla wszystkich obowiązkową lekturą. Nowy rok niesie ze sobą wiele zmian, na które warto odpowiednio się przygotować. Gwiazdy wskazują prawdę odnośnie do tego, jak mogą potoczyć się losy poszczególnych znaków. Horoskop dzienny na początku roku może przesądzić o wielu rzeczach. Przecież wiadomo, że jak najlepsze otwarcie nowego etapu w życiu, a przy okazji uniknięcie problemów, pozwoli nam pozytywnie nastawić się do kolejnych się 365 dni. Horoskop dzienny dla barana jest czas imprezowania i czas ciężkiej pracy. Skoro wczoraj był ten pierwszy, to teraz najwyższa pora przystąpić do drugiego. W nowy rok musisz wejść z pełną parą, ponieważ twoi najwięksi konkurenci już czyhają za twoimi plecami. Jeśli jednak przyłożysz się od samego początku, to pozostawisz ich daleko w tyle. Horoskop dzienny dla byka. No nareszcie byku przyszła pora na ciebie. Możesz rozpocząć pierwsze przygotowania do upragnionych podróży. Realizacja planów okaże się łatwiejsza, niż początkowo przypuszczałeś. Dlatego też rozrosną się do rozmiarów, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Horoskop dzienny dla bliźniąt. Wczorajszy Sylwester nijak będzie się miał do nadchodzących dni. Dzisiaj złap drugi oddech i odepnij się od najgorszych wspomnień z wczoraj. Nieoczekiwanie bardzo bliska osoba poprosi cię o przysługę. Nie wahaj się jej pomóc. Odwdzięczy się w najbardziej odpowiednim momencie. Horoskop dzienny dla raka. Przyszła pora na przełamanie i pomyślenie przede wszystkim o tym, czego ty chcesz. Na początku może być to szok dla niektórych osób, które stwierdzą, że stajesz się wielkim egoistą.
Nie przejmuj się tym i rób swoje. Horoskop dzienny dla lwa. Ostatnie kilka tygodni ciężkiej pracy zostanie ci właśnie wynagrodzone. Mogłoby się wydawać, że nikt nie dostrzegał twojego wysiłku, ale to nieprawda. Upewnij się, że jutro wyruszysz wypoczęty do pracy, ponieważ czeka cię ostateczny sprawdzian. Horoskop dzienny dla panny. Już za chwilę przekonasz się, na kim tak naprawdę możesz najbardziej polegać. Zostanie to okupione wieloma ciężkimi przeprawami, ale koniec końców przekonasz się, jak niektóre osoby potrafiły zatruwać twoje życie. Horoskop dzienny dla wagi. Dobrze pamiętasz początek zeszłego roku, który przyniósł tak wiele zawirowań i przykrych sytuacji. Nie masz się czym martwić, ponieważ los zamierza ci to wszystko wynagrodzić. Z twojego grona znikną fałszywi przyjaciele, co znacznie poprawi twoje kontakty z rodziną. Horoskop dzienny dla Skorpiona. Wczorajsza dobra zabawa do wczesnych godzin porannych to dopiero początek. W tym roku czeka cię bardzo dużo imprez, dzięki czemu twoje życie towarzyskie eksploduje w radosnym wybuchu pozytywnych wrażeń. Już dzisiaj nie bój spróbować się nowości, które chodziły za tobą od dłuższego czasu. Horoskop dzienny dla Strzelca. No proszę Państwa, tutaj mamy do czynienia z erupcją prawdziwego noworocznego wulkanu miłości. 2019 zdecydowanie będzie Ci sprzyjał w sercowych podbojach. Upewnij się, że dzisiaj zadzwonisz do osoby, którą widziałbyś jako swoją drugą połówkę. Horoskop dzienny dla Koziorożca. Pora wprowadzić do swojego życia trochę spokoju. Od dzisiaj musisz bardzo stanowczo wprowadzić w życie politykę mniejszego zamartwiania się nawet najdrobniejszymi szczegółami. Konsekwencja się opłaci, ponieważ zobaczysz wtedy wielkie zmiany w swoim samopoczuciu.
Horoskop dzienny dla wodnika. Na pewno zdajesz sobie sprawę, że poprzednie lata wprowadziły dużą stagnację w twoim życiu. Podejmij dzisiaj pierwszy poważny krok w kierunku zmiany. Skontaktuj się z osobą, która dawno temu obiecała ci pomóc w trudnym momencie. Zadziwisz się, jak dużo zmieni jej pomocna dłoń. Horoskop dzienny dla ryb. Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy. Te życzenia otrzymane od wujka podczas dzielenia się opłatkiem przy wigilijnym stole nabiorą w tym roku nowego znaczenia. Obydwie te kwestie będą ci niezmiernie dopisywać. Pamiętaj tylko, żeby nie podejmować zbyt pochopnych decyzji finansowych.